Siema, z tej strony Ziolek. Zostaw łapkę w górę subika, a my lecimy z temacikiem. I dzisiaj z nami Kermit.
Witam. Wolałbym z tamtej strony zaczynać. Na niuku.
No, no. Ale to jest ta sama osoba, co w tamtym odcinku.
Tak?
No.
Właśnie nie wiem.
Tak mi się wydaje.
Okno?
Ja.
Duże?
Duże. I okno. Dwóch jest. Dostałem. Uuu, ładnie, ładnie, ładnie.
Jezu, nie strasz, kuźwa.
Ciut mniej pesek, ale prawie ładnie.
Jezu.
Nie ma źle.
Ta.
Trochę za dużo w powietrze.
No bo tam się go nie spodziewałem w ogóle. Z czym do ludzi?
O.
Aha, nie widzieliśmy się przez ogień, gościu grał Digla, będzie AWP.
Czyli będzie AWP.
Pewnie.
To będzie albo okno, albo nie wiadomo gdzie. Trzeba palić ich non stop. Ja na blisko latam.
A smoka sobie w okno rzucę.
Najlepiej.
Bo to nie ma co, ja sobie smoła rzucę i ich spalę tam na dole.
AWP jest.
A gdzie jest?
Dłużej idzie. Przy wentach jest gdzieś. Nie. 17 obity. Idzie na małe. Ładnie. Możesz sobie wziąć jego broń, bo on miał coś lepszego.
Gaila.
No zawsze dobry Gail.
Ładny skinek.
Zawsze eko trochę.
A, ty M-ką sobie pykniesz.
Tak. Bo w razie czego ty masz na PM-y, na cokolwiek, jakbyśmy nawet przegrali tą.
A.
Duże był. Dwóch jest. Planty już jest. 84 obity. 6.
Nie defuj tego. Widać cię. Ładnie.
Chyba się tego kolega nie spodziewał.
Chyba nie. Chyba spodziewał się, że będziesz to defował.
Chyba tak, ale ja widziałem, że ten smok jest źle rzucony, żebym to defował. No dawaj jakacza. Albo daj tą memkę.
Możesz ją oddać.
No właśnie dlatego ją wziąłem. Boję się, że oni mi w końcu przez tego smoka na górze wylecą.
Małe?
Mówiłem?
Jest małych. Zrobiłem to. A i myślałem, że cofnie. W rogu siedział, po prawej stronie to jakby. Ma moją mamkę. Nie przybliżaj co chwilę. Jak będzie stał pod tobą, to słyszał to. I stał pod tobą! <laughs> To przybliżenie cię sprzedało.
No. Ale ja się dziwię, że on tam w ogóle stał tak długo.
Szukał ciebie pewnie.
Dobra, wyczekajmy ich. Nice wallhack teammate, co? Aha. Nie wiem.
On słyszał cię. 96 obity. Duży był. Drugi. Ładnie, weź jameczkę.
A, zoom tam. A ja tak sobie po prostu kupiłem tego Famasa, bo stwierdziłem, a nie chcę wydawać na coś lepszego, kupię sobie <laughs> Famaska.
Przedostatnia.
No.
Jest tam. Dwóch.
Aha.
Nieaktualne. <laughs>
A, wyrzuciłem kałacha.
Ale coś ty zrobił.
Bo chciałem flasza wyrzucić.
Ostatnie jest.
No, i tak bym małga sobie wziął.
To lepiej, bo nie ma u nas na spawnie nic. Małe.
A wupa. Dostał 31. On stoi w tych małych, mi się wydaje. A, jednak nie. Tym razem nie.
Słyszałem go, jak biegnie.
Aha. Nie, bo myślałem, że on się cofnął z powrotem w te małe.
Nie.
Takim baitem trochę.
Za długo biegnął. Było słychać prawie przez cały ten, jak biegnie.
Jakim pistoletem sobie zagrać?
Nie wiem. Ja gram Glockiem.
Dualami spróbuję. O, 56 obity.
Uuu! 12 obity. <laughs>
Gra bez defa.
No bez problemu, zdefuję to.
Myślisz, że wejdzie?
Myślę, że tak.
Mówiłeś. Drugi jest tam.
Gdzie?
Jest! Przy oknie. Digiel.
Tam!
On mnie zdziwił.
I zastanawiam się, gdzie on jest. <laughs>
No, tylko w jedno miejsce patrzyłem.
Ale nie wiem, gdzie ty patrzyłeś dokładnie.
Aha.
Prawie na całym sajcie mógł być też. <laughs> Z okna widać przecież.
Dobra, teraz może nie scoutem, bo on się spodziewa scouta, a nie P90. Pompa!
Ej, nie dał mi strzelić, już nacisnąłem guzik.
Moje dwa strzały.
Dobra.
<laughs> No.
Zobaczmy, może coś dostaniemy teraz. Poczekamy chwilę.
Może jest taka nadzieja. Ale chyba nie, bo dalej widzę srebro 2.
Nic. Dobra. To więc na razie do następnego.
No. Nała.